Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Katarzyna Niewęgłowska, jestem gastroenterologiem, specjalistą chorób wewnętrznych i od miesiąca kierownikiem pracowni endoskopowej w Radzyniu Podlaskim. Dzisiaj świętujemy wspaniały dzień, ponieważ nasza pracownia nabiera barw. Jest naprawdę przepiękna, zgodna z wszystkimi wytycznymi i e, to zupełnie zmienia jakość oferowanych tutaj dla pacjentów procedur. Zupełnie zmienia sposób, w jaki będziemy pracować, w jaki będziemy badać pacjentów. Przede wszystkim zwiększa ich komfort. Po to tu jesteśmy. Jesteśmy tutaj dla pacjentów i dlatego jest dzisiaj to wydarzenie. Aby nie trzeba było jeździć daleko, tylko żeby wszystkie procedury można było wykonać na miejscu.
No właśnie, co, co, co się zmieniło w tej pracowni? Bo ta pracownia wcześniej też była.
Tak, oczywiście. I od wielu lat wykonujemy procedury, natomiast przede wszystkim zmienia się wyposażenie pracowni. Dysponujemy w tej chwili naprawdę wysokiej klasy aparatami endoskopowymi oraz przede wszystkim lokalizacja i warunki lokalowe. Dostępność tak banalnych, wydawałoby się toalet w endoskopii niezwykle ważnych, sala wybudzeń. Pacjenci, jak gdyby pracownia jest zamknięta w cyklu. Pacjent wchodzi na badanie i wychodzi już po wybudzeniu, że się tak wyrażę, z wynikiem w dłoni. Nie musi nigdzie jeździć, żeby, jak dotychczas, żeby na przykład na sorze, żeby pozostawać pod nadzorem, bo wszystko to jesteśmy w tej chwili w stanie tutaj wykonać w pracowni.
Nazywam się Szczepan Niebrzegowski, jestem starostą radzyńskim. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa na uroczystości otwarcia oddziału endoskopii po gruntownej modernizacji. I od razu zacznę od tego, że poproszę Jego Ekscelencję księdza biskupa o poświęcenie świeżo wyremontowanej sali endoskopii.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami. I z duchem Twoim. Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który nas pociesza przez swojego Syna i mocą Ducha Świętego otacza szczególną miłością i darzy błogosławieństwem ludzi doświadczonych chorobą, strapieniem, jak również tych, którzy leczą i pielęgnują chorych.
Słusznie więc jest, abyśmy prosili Boga o błogosławieństwo dla tej pracowni diagnostycznej oraz dla lekarzy, którzy będą tu pracować, a nade wszystko dla pacjentów, którzy będą się tutaj leczyć. Wysłuchajmy teraz tekstu Ewangelii według świętego Mateusza.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus obchodził całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszystkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii, przynosząc do niego wszystkich cierpiących, których dręczyły rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków, a on ich uzdrawiał. I szły za nim liczne tłumy z Galilei, z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei i z Zajordania. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Szanowny Panie Dyrektorze, szanowni goście, pozwólcie na chwilę refleksji nad tym tekstem, który przed chwilą żeśmy wysłuchali, zapisany przez świętego Mateusza w swojej Ewangelii. Pokazuje nam on Jezusa, który przemierza drogi Palestyny i widzimy go otoczonego przez tych, którzy do niego przychodzą, a wśród nich są ci, którzy potrzebują od niego pomocy, zarówno tej duchowej, jak i fizycznej. Mówi nam święty Mateusz, że gromadzili się wokół niego wszyscy ci, którzy cierpieli, których dręczyły rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków. I mówi święty Mateusz, że Jezus ich wszystkich uzdrawiał. Jezus jest tym, który przychodzi z pomocą tym, którzy tego potrzebują, którzy są chorzy na, zarówno na duchu, jak i na ciele. On jest tym, który przywraca życie, bo przecież wiemy o tym, że również wskrzeszał umarłych. W ten sposób chce powiedzieć Jezus, że On jest Panem życia.
To życie daje i to życie podtrzymuje. Jezus leczył chorych, chociaż doskonale wiedział, że ich życie nie będzie trwało na ziemi wiecznie, że oni też kiedyś z tego świata odejdą. Ale wiemy o tym również, że Jezus poprzez swoją śmierć i zmartwychwstanie pokazał, że śmierć nie jest końcem ludzkiego życia, ale to życie pomimo śmierci trwa dalej. Kiedy jesteśmy dzisiaj tutaj w szpitalu, to zdajemy sobie z tego sprawę, że ci wszyscy, którzy tutaj posługują w jakiś sposób, wypełniają to samo zadanie, które Jezus wypełniał, czyli troszczą się o człowieka, człowieka chorego, bo przecież to nigdzie indziej, tylko tutaj ci, którzy są chorzy, są przywożeni, czy przychodzą sami po to, żeby im, żeby im można było pomóc. I dlatego szpital zawsze zapewnia tę troskę zarówno o życie duchowe, jak i o życie fizyczne. Chciałbym tutaj pogratulować panu dyrektorowi i wszystkim pracownikom szpitala tego wydarzenia dzisiejszego, oddania nowej części szpitala, która będzie służyć chorym. I chciałbym podziękować również za to, że oprócz lekarzy, którzy troszczą się o zdrowie fizyczne, może tutaj również posługiwać i ksiądz kapelan, który ma za zadanie troszczyć się o to zdrowie duchowe. I myślę, że jedno i drugie jest tutaj bardzo ważne. Chciałbym, korzystając z okazji, podziękować także wszystkim lekarzom tutaj pracującym, pielęgniarkom, pracownikom szpitala za to, że takie miejsce na mapie Radzynia i powiatu jest, w którym, do którego mogą stale tutaj z takim wielkim zaufaniem, wielką nadzieją zgłaszać się ci, którzy odczuwają różnego rodzaju dolegliwości, choroby.
I oby Pan Bóg błogosławił tutaj wszystkim i oby ta posługa no, przynosiła wszystkim jak najlepsze owoce, aby tutaj mogło być przedłużane to życie tutaj na ziemi i żeby ci, którzy tutaj przychodzą, żeby taką wielką opiekę, troskę otrzymali i mogli dalej na tyle, na ile Pan Bóg pozwoli, kontynuować to życie tutaj na ziemi, po to, żeby potem osiągnąć życie wieczne, ponieważ dla nas, ludzi wierzących, perspektywa życia nie kończy się tutaj na ziemi, lecz ono trwa po wieczności. Tak więc teraz zanieśmy nasze prośby do Pana Boga.
Jezu, Ty przyszedłeś leczyć chorych i uzdrawiać skruszonych w sercu. Racz nawiedzić to miejsce przygotowane, aby służyć chorym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym, leczyłeś wszelkie słabości wśród ludu. Okaż wszystkim swoje miłosierdzie i dobroć. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty kładłeś ręce na chorych i przywracałeś im zdrowie. Darem swojej łaski podźwignij chorych, którzy tu będą przyjmowani. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty nakazałeś swoim apostołom, aby uzdrawiali chorych. Wysłuchaj modlitwy swojego Kościoła, który błaga Cię o ulgę dla cierpiących. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obiecałeś wieczną nagrodę wszystkim, którzy w Twoim imieniu będą odwiedzać i wspomagać chorych. Daj nam serce miłosierne, abyśmy w chorych braciach zawsze dostrzegali i kochali Ciebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Błogosławiony jesteś, Boże nasz Ojcze. Ty w swoim miłosierdziu przez Jezusa Chrystusa poleciłeś ludowi powołanemu do nowego życia, aby otaczał troską chorych. Prosimy Cię, ześlij swoje błogosławieństwo na tę pracownię diagnostyczną. Niech dzięki łasce Ducha Świętego będzie domem błogosławieństwa i ogniskiem miłości. Niech lekarze z oddaniem wykonują w tym miejscu swoje zadania, a cała służba zdrowia troskliwie pielęgnuje chorych. Niech wierni, którzy będą tu leczeni, odkrywają Chrystusa cierpiącego i zmartwychwstałego, aby dzięki wiedzy medycznej i Bożej łasce mogli powrócić do zdrowia i z radością dziękować za otrzymane dobrodziejstwa. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Zakończymy naszą modlitwę błogosławieństwem. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Powożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Serdecznie dziękuję za poświęcenie naszej nowej pracowni. Myślę, że będzie służyła naszym wszystkim mieszkańcom powiatu, pacjentom generalnie dobrze i myślę, że to będzie pracownia z duszą. A tak byśmy chcieli. A teraz bardzo proszę panią doktor Katarzynę Niewęgłowską i rodzinę. Gdzieś tu się nie znajduje, jest rodzina doktora, świętej pamięci doktora Drabko, o odsłonięcie tablicy. Ja przekazuję pani doktor. Proszę.
Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie w pracowni endoskopowej S P Z O Z w Radzyniu Podlaskim. W imieniu personelu pracowni, pielęgniarek pani Anny Pasek i Małgorzaty Wiśnickiej, sekretarki medycznej pani Patrycji Wardziak oraz własnym. Przypadł mi zaszczyt wraz z rodziną e, doktora Drabko odsłonięcia tablicy pamiątkowej poświęconej doktorowi Jarosławowi Drabko, patronowi naszej pracowni. Serdecznie dziękuję pani, pani profesor Katarzynie Drabko i rodzicom pani Irenie i Marianowi Drabko, że zgodziliście się Państwo na nadanie imienia doktora Drabko naszej pracowni. Jarek był postacią wyjątkową, wybitnym lekarzem, specjalistą gastroenterologii i endoskopistą, nauczycielem, mentorem i wzorem dla wielu z nas. To wielki zaszczyt, że jest patronem naszej pracowni i jest to zarazem odpowiedzialność, której postaramy się sprostać. Dziękuję wszystkim Państwu, że jesteście z nami w tej wspaniałej chwili.
Teraz serdecznie wszystkich zapraszamy na zwiedzanie. Proszę bardzo. Lis Robert, dyrektor Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Radzyniu Podlaskim. W dniu dzisiejszym otwieramy naszą nową pracownię endoskopii, która do tej pory była wciśnięta, przytulona pomiędzy oddziały chirurgiczny i, i ortopedyczny. W chwili obecnej uzyskaliśmy no, taką pełnowymiarową, dwusalową pracownię z salą wybudzeń. W związku z tym mamy prawo mówić, że, że jest to pracownia bezpieczna, przyjęta, przyjazna pacjentom, no i personelowi również. Wygoda pracy tutaj jest jakby istotna. Pracownię wybudowaliśmy ze środków Fairfield w około dwóch milionów złotych. W, w kilka miesięcy udało się w tą, tą, tą pracownię oddać. No a dzisiaj poza otwarciem, poza poświęceniem, poza mamy też okazję nadać jej nowe imię, nadać jej patrona, znaczy ustanowiliśmy patronat znamienitego doktora Drabko, znanego i bardzo fachowego endoskopistę. Myślę, że pani doktor tutaj opowie coś więcej. No i w, dla nas tutaj, myślę, jeżeli chodzi o społeczeństwo tego północnego regionu, bo nie tylko chodzi o Radzyń, ale północną część województwa, będzie to znakomity moment na, na zwiększenie dostępności do świadczeń. Rozpoczniemy lada dzień już badania przesiewowe, kolonoskopowe w porozumieniu z N F Z-em, więc jakby pracownia nie będzie stała, mam nadzieję, bezczynnie. Ruszamy z kopyta.
Czy czas oczekiwania na badania się skróci?
Tak, jest to istotny element, dlatego że będziemy mieli dwie pracownie, które mogą pracować równolegle. W związku z tym dostępność wzrośnie, no, można nawet powiedzieć razy trzy w stosunku do tego, co mieliśmy do tej pory. Tak?
Panie dyrektorze, ile takich badań się rocznie wykonuje endoskopowych? Tak szacunkowo.
O, w, mniej więcej około, już pani mówię, aha, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć razy cztery, około kilku, e, około stu pięćdziesięciu na potrzeby zewnętrzne i e, około dwustu na potrzeby wewnętrzne. Natomiast w tej chwili jakby ta dostępność, e, tak jak powiedziałem, wzrośnie, tak? E, znacząco.
Panie dyrektorze, powiedzmy, skąd y, pochodziły pieniądze?
Które zostały?
Z funduszu Erfil, czyli to jest...
Panie dyrektorze, czyli ja rozumiem, że tutaj została wybudowana jakby nowa pracownia w sensie takim, że i pomieszczenia wyremontowane, jakby pan jeszcze tak przybliżył.
Tak, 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 tak. Znaczy generalnie pracownia została ustanowiona w nowym miejscu, na tym skrzydle na trzecim piętrze w całości. Myśmy musieli podjąć trudne decyzje przesunięcia niektórej działalności w, w inne miejsca. To była taka operacja dosyć skomplikowana, ale dzięki temu no całe tutaj, całe społeczności lokalne dookoła, wszystkie powiaty zyskają zwiększenie dostępności istotne. Tak.
Proszę powiedzieć, czy też nowy sprzęt został zakupiony, czy...
Razem z modernizacją oczywiście wyposażyliśmy pracownię w nowy, w nowy sprzęt, w, w kolumnę, w kolumnę w wizji, wizyjną i gastroskopy, kolonoskopy. Natomiast jesteśmy jeszcze w, w trakcie kolejnego doposażenia, a nawet chyba dzisiaj, zdradzę tajemnicę, też dostaniemy środki na, na, na doposażenie w gastroskop zabiegowy, który, na który czekaliśmy, który na pewno też rozwinie nową gałąź działalności pracowni.
To się nazywa regulowana sztywność, prawda?
Mhm.
W ten sposób ten endoskop stał się bardzo sztywny, prawda? A wtedy, a, a w ten sposób jest praktycznie rzecz biorąc luźniutki, miękki, bardzo miękki.
Czyli można kierować.
Ta funkcja, ta funkcja umożliwia jak gdyby, jak gdyby zmniejszenie, znaczne zmniejszenie dolegliwości. Drugą funkcją, którą posiadamy, zgodną zresztą z wytycznymi, jest insulfacja dwutlenkiem węgla. Kiedy ja zaczynałam robić endoskopię, insulfowaliśmy powietrzem i to uczucie rozpierania było dla pacjentów bardzo dyskomfortowe. W tej chwili dzięki insulfacji dwutlenkiem węgla to się minimalizuje. Także naszą misją jest odczarować kolonoskopię.
Mhm.
Tak. Pacjenci z naszej pracowni mają wychodzić uśmiechnięci, mają się nie bać kolonoskopii. Mamy nadzieję na to, że, że wkrótce...
I, I nie bać się raka jelita.
E, trzeba się bać raka jelita, ponieważ on jest bardzo, bardzo częstą chorobą. Trzeba się bać raka jelita grubego, ale możemy...
Przed badaniem.
Jest to jedyne badanie profilaktyczne, dokładnie. Jest to jedyne badanie profilaktyczne, które jednocześnie leczy zmiany przedrakowe. W czasie kolonoskopii możemy usunąć polipy jelita grubego i pacjent nigdy nie zachoruje. Nie ma takiego drugiego badania profilaktycznego w medycynie. Prawda, pani profesor? Ale oni nie usuwają. My usuwamy. My jesteśmy w stanie, my jesteśmy w stanie na my od razu kompleksowo.
Czy jest duża szansa, że badania profilaktyczne będą wykonywane już od stycznia?
Yy, mamy nadzieję, że nawet od grudnia.
Nawet od grudnia. Bardzo się cieszymy. Bo już rozstrzygnięto.
Tak.
W jakim wieku po raz pierwszy kobiety i mężczyźni powinni się na takie badanie profilaktyczne zgłaszać?
A w tej chwili nasze programy profilaktyczne zalecają pierwszą kolonoskopię u pacjentów nieobciążonych rodzinnie w pięćdziesiątym roku życia, chociaż Amerykanie badają już od czterdziestego piątego roku życia.
Mhm.
Natomiast u pacjentów obciążonych, czyli u tych, w których rodzinach w pierwszej linii pokrewieństwa rodzice, rodzeństwo, dziadkowi występował nowotwór jelita grubego, rozpoczynamy ten nadzór dziesięć lat wcześniej, bądź dziesięć lat wcześniej niż zachorowanie danej osoby. Prawda? Jeżeli na przykład ojciec zachorował w wieku czterdziestu pięciu lat, to w wieku trzydziestu pięciu lat zaczyna nadzór dzieci.